Dzień dobry. Dziś przygotujemy mazurek bez pieczenia z mascarpone i z masą kajmakową. Co będziemy potrzebować? Tu mam już rozpuszczone masło, roztopione. sto pięćdziesiąt gram do spodu, trzy łyżki kakao i trzysta gram ciast-, ciastek owsianych, ciemnych. Kajmak, pół puszki, osiemdziesiąt gram jogurtu naturalnego i dwieście pięćdziesiąt gram serka mascarpone. Najpierw bierzemy się za przygotowanie spodu, ale pokażę, w jakiej foremce będziemy robić od tarty. Już niczym nie wykładamy, niczym nie smarujemy. Teraz przygotowałam sobie, będę wrzucać ciastka. Możemy zmielić blenderem. Tylko pamiętajmy, że tłuszcz musi być rozpuszczony i przestudzony. Nie może być całkowicie ciepły. I teraz będziemy wszystko tak muszą wyglądać po zblendowaniu. Jak ktoś nie da rady, może też pałką. Jak są świeże, są kruchutkie, także to szybciutko się robi. Teraz już mam pokruszone wszystkie. Dodaję kakao i tłuszcz. I to wszystko musimy wymieszać. Już mamy przygotowane i teraz wykładamy na naszą foremkę. I wszystko dociskamy łyżką. Już mam wyłożony spód i teraz wkładamy do lodówki na dobrą godzinę. Teraz bierzemy się za krem. Przekładamy jogurt naturalny osiemdziesiąt gram i nasze mascarpone dwieście pięćdziesiąt gram.
I to wszystko miksujemy na małych obrotach. Teraz dodajemy kajmak. Pół puszki. I miksujemy. Już naszą masę mamy przygotowaną, nasz krem. Teraz nasz spód już wyciągnęłam z lodówki. I teraz wlewam to wszystko na foremkę. Już mamy cały krem wyłożony. Teraz została nam dekoracja. <clears throat> Możemy użyć orzechów, czekolady. Ja mam tutaj ananasy z puszki, już odsączone. Tak wygląda nasza dekoracja. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Dziękuję za oglądanie filmu. Teraz wstawiamy to do lodówki na trzy cztery godziny. I zapraszam do subskryp-, do subskrypcji, do lajkowania i komentowania. I życzę smacznego.